Sale produkcyjne na drugim piętrze. Duże, ale echo się tutaj niesie. Podłoga już jest strasznie powykrzywiana, więc trzeba uważać, gdzieniegdzie rusza się i trzeszczy. To Kamienna Góra z wieku XIX. Coś tutaj da się rozpoznać. Nie będzie to proste. Trzeba by się przyjrzeć kamieniczkom i tym, które są w rzeczywistości na rynku. Są jakieś ciekawe tablice edukacyjne. Co to w ogóle jest? Patriota wziąć zioła. Tablica zbiorcza. Utrwalająca. Dopełniacz liczby mnogiej Kraków, chłopców. Ciekawe. Umywalka w narożniku hali produkcyjnej. Tu jest klatka schodowa. Klatka wygląda tak zwyczajnie, ale tutaj widać, że już w tych wyższych piętrach też te sklepienia są zdobione, są ciekawe. To widać jakaś dobudówka już późniejsza, z czasów jak tu działał Kamodex. Ale możemy sobie wejść jedną kondygnację wyżej, bo tam się dzieją rzeczy najciekawsze. Jakaś szafka bezpieczeństwa, coś tam było. A nie, to winda tam była. No tak, bo windy to były dwie. Tu Biedronka. Rusza się ta cała podłoga. <laughs> Średnio przyjemnie się po niej chodzi. Ale staram się tak chodzić, jak szyny są położone. A tu widać, że to są szyny. Tam sobie zaraz pójdziemy, ale tu możecie sobie jeszcze zobaczyć starą windę. Baczność. Dźwig automatyczny, nośność 300 kg albo 4 osoby. Stara winda.
Ale zaraz sobie wejdziemy piętro wyżej. Tam zobaczycie cały ten mechanizm windy. Masywne, mocne drzwi. Jakieś znaki firmowe. Widać, że kiedyś tutaj ściany były zielone pod spodem. Przemalowane kilka razy. Drzwi nie wytrzymały próby czasu. A tu jest kopuła. Sobie tutaj plecak zostawię może. To jest stara winda, stary mechanizm windy. Zrobiony jeszcze przez niemiecką firmę z Berlina. O, o. Wejdę. No to spoko. Tu jest cały ten mechanizm. Wcześniej byliśmy tutaj piętro niżej. Flor. Jest okienko, z którego widać przedszkole i górę parkową. Tu są jeszcze różne informacje. Jest Berlin. Flor. Karl Flor. Właściciel fabryki, która to wyprodukowała. No coś pięknego. Kawał historii.
Chyba tu jakieś ptaki wlatują. Jakieś gołębie. Oj, kapie tutaj trochę, sobie te rzeczy zostawię. Chyba sobie wejdziemy tutaj. Alarm tutaj tak piszcze, się zastanawiałem, co to jest. Bardzo tu wąsko. A tu widok na całe miasto. OMG, coś pięknego. Drewniane. Fantastycznie.